Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q21. Czekaliście, pytaliście, prosiliście, no to proszę bardzo. Eversolo Play. Streamery od Eversolo, a zwłaszcza model DMP-A6, osiągnęły gigantyczny sukces w branży audio. Można nawet powiedzieć, że te urządzenia zrewolucjonizowały rynek streamerów. Od tego czasu Eversolo wypuścił DMP A8, A10, końcówki mocy oraz niedawno odświeżone wersje DMP A6 oraz DMP A6 Master Edition o oznaczeniu Gen 2. Fani marki i nie tylko chcieli jednak jeszcze jedno urządzenie, czyli prawdziwy wzmacniacz typu all-in-one. Po zapowiedzi modelu Play internet i nasz telefon zapłonęły i co chwilę dostawaliśmy pytania, czy już słuchaliśmy, czy dotykaliśmy, kiedy w końcu to urządzenie się pojawi. Powiem szczerze, że ciśnienie rosło z dnia na dzień i mogę spokojnie powiedzieć, że Eversolo Play jest najbardziej wyczekiwanym urządzeniem na rynku audio w 2025 roku. Czym tak właściwie jest Eversolo Play? Jest to all-in-one, prawdziwy multimedialny kombajn. Jest on streamerem, odtwarzaczem CD, o ile zakupicie wersję CD Edition, wzmacniacz, a do tego dostajemy tutaj prawdziwe mnóstwo funkcji. Zacznijmy od kwestii streamingu. Eversolo Play ma wszystko to, za co ludzie uwielbiają streamery od tego producenta. Rewelacyjną, prostą i intuicyjną obsługę, pełną stabilność działania oraz dostęp do praktycznie wszystkiego, co możecie potrzebować. AirPlay, Tidal Connect, Spotify Connect, Qobuz, Deezer, radio internetowe, czy też odtwarzanie plików z dysków NAS. Samo urządzenie działa na systemie Eversolo, który jest oparty o Androida, co zapewnia szybkie i bezproblemowe działania. Za sekcję DAC-a odpowiedzialna jest tutaj kość AKM AK4493 SEQ. Sekcja wzmacniacza to klasa D, mogąca oddać do 60 W mocy na kanał przy 8 ohmach. Dodatkowo Eversolo chwali się tutaj ultra niskimi zniekształceniami. Nie oczekujcie tutaj jednak tego, że Eversolo Play wysteruje Wam poprawnie duże, wymagające kolumny. To zdecydowanie nie jest wzmacniacz supermocny, zatem polecamy zwracać uwagę na skuteczność kolumn, które chcecie do niego podłączyć. Ja tutaj akurat mam wersję CD Edition, która została dodatkowo wyposażona w odtwarzacz płyt CD.
Szufladka wysuwa się z lewej strony urządzenia, dzięki czemu przód pozostaje prosty i minimalistyczny. Sama szuflada nie sprawia wrażenia mega solidnej, zatem zachęcam do ostrożnego korzystania. Szkoda, że nie jest to top loader, no ale pewnie tutaj zaważyła kwestia budżetu. Samo urządzenie jest moim zdaniem po prostu śliczne. Na przodzie znalazł się ogromny 5,5-calowy ekran, który robi mega robotę. Jest on jasny, bardzo ostry i wygląda po prostu rewelacyjnie. To, co mi się też podoba, to fakt, że okładki zajmują cały ekran, co powoduje, że na to urządzenie naprawdę chce się patrzeć. Sam ekran oczywiście jest dotykowy i za jego pomocą możecie oczywiście obsługiwać to urządzenie. Oprócz dotykowego ekranu możecie oczywiście skorzystać ze sprawdzonej aplikacji Eversolo Control. Sama apka to już klasyk dla Eversolo. Mnóstwo funkcji, intuicyjna, stabilna i szybka. Play, tak samo jak nowa generacja DMP-A6, ma Wake on LAN, zatem z poziomu aplikacji możecie też włączać i wyłączać urządzenie. Co jeszcze możemy robić z poziomu apki? Aktualizować firmware, regulować głośność, zarządzać multiroomem, sterować zarówno źródłem dźwięku, jak i wyjściami, bawić się takimi funkcjami jak korektor lub też motyw urządzenia, lub nawet takie bajery jak kolor podświetlenia potencjometru. Wracając jeszcze do wyglądu i wykonania. Play robi świetne wrażenie. Jest taki nabity, ciężki i świetnie wykonany. Wszystkie krawędzie zostały obrobione dokładnie, a cała obudowa jest zrobiona z aluminium. Jedyne, do czego można się doczepić, to tak jak już wspomniałem, szufladka od napędu CD. Powiedziałem już o froncie, ale z tyłu dzieje się jeszcze więcej. Play oczywiście jest wyposażony w złącze HDMI ARC, wejście optyczne oraz koaksjalne, wejście RCA, wejście fono do podłączenia gramofonu wyposażonego zarówno we wkładki MM, jak i MC, wyjście USB Audio Out, wyjście koaksjalne oraz trigger in. Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie tutaj obecność wyjścia Subout, do którego możecie podłączyć subwoofer. Pod gniazdo USB 3.0 z tyłu możecie również podłączyć zewnętrzny dysk i odtwarzać muzykę bezpośrednio z niego. To wszystko powoduje, że Play jest niezwykle funkcjonalnym i wielozadaniowym urządzeniem. Jest to prawdziwa definicja słów all-in-one. Jakby tego było mało, Play umożliwia korekcję akustyczną pomieszczenia z wykorzystaniem zewnętrznego mikrofonu pomiarowego, jak na przykład Eversolo EM01. Jeżeli akustyka waszego pomieszczenia nie jest najlepsza, to zdecydowanie polecam wypróbować tę opcję. Co ciekawe, u nas w tej sali odsłuchowej korekcja pomieszczenia raczej spowodowała, że Play zagrał gorzej.
Jeżeli planujecie zakupić to urządzenie, to koniecznie tą funkcję wypróbujcie. Może się okazać, że u Was zrobi to robotę, a przecież nic to nie kosztuje. My spróbujemy powtórzyć taką korekcję za jakiś czas, może jakaś aktualizacja spowoduje, że tym razem zadziała to u nas lepiej. Jeżeli lubicie korzystać z equalizera, to Play zdecydowanie Was zadowoli. Mamy tutaj 15-pasmowy korektor graficzny oraz 10-pasmowy korektor parametryczny obsługujący niezależną regulację dla obu kanałów. Macie tutaj też 23 gotowe presety w ekwalizacji, ale jak to z tymi presetami bywa, nie polecam z nich korzystać. Jeżeli korzystacie głównie z Tidala, to obsługa jest bajecznie prosta dzięki Tidal Connect. My tą funkcję uwielbiamy, bo to po prostu działa. Wisienką na torcie oraz to, co naprawdę wyróżnia Eversolo na tle konkurencji, jest obecność Apple Music. Użytkownicy tej aplikacji, do których sam się zaliczam, od lat mieli problem ze znalezieniem streamera, który z Apple Music współpracuje. W Eversolo Play aplikacja Apple Music jest dostępna pod ręką, wystarczy ją po prostu kliknąć, aby zainstalować i wszystko działa bez problemu. Eversolo Play jest idealnym rozwiązaniem dla ludzi, którzy chcą jedno urządzenie na swojej szafce RTV. CD, streamer, wzmacniacz, wszystko w jednym, a to wszystko w naprawdę atrakcyjnej cenie. A skoro już wspomniałem o cenie, to oczywiście link do tego produktu znajdziecie w opisie dzisiejszego filmu. No dobra, zatem Eversolo Play jest wybitnie funkcjonalny. A jak brzmi? Jest to zdecydowanie neutralnie i równo brzmiące urządzenie. Oferuje ono dobrą rozdzielczość dźwięku oraz sporo detali. Nie spodziewajcie się tutaj jednak świetnej barwy, gigantycznej dynamiki, czy też bardzo obszernej sceny. Jak już wspomniałem na początku tego filmu, sekcja wzmacniacza nie należy tutaj do kolosów, zatem urządzenie to nie wysteruje wymagających prądowo kolumn. Dodatkowo Play nie grzeszy rozmachem i dynamiką. Jest to wzmacniacz, który brzmi dobrze, ale raczej nie zadowoli on tych bardziej wymagających. Co ważne, jego uniwersalny i neutralny charakter spowoduje, że dogada się z wieloma kolumnami, o ile oczywiście zadbacie o to, aby były one poprawnie wysterowane. Jeżeli już tak się stanie, to dostaniecie rytmiczny, detaliczny i naturalny dźwięk, który potrafi się podobać. Jeżeli jednak myślisz, że zamienisz swojego Musicala M6 SE, Tytanie, czy Rega, Elicit czy Elex bez utraty na dźwięku, no to w tym przypadku się rozczarujesz. Nie jest to jednak do końca zaskakujące, Eversolo Play kosztuje dużo mniej niż wymienione przeze mnie wzmacniacze, a funkcjonalnością bije je na głowę.
Co u nas zagrało dobrze z tym wzmacniaczem? Na przykład kolumny z serii Diva od Indiana Line, seria Bronze od Monitor Audio, czy też Shafiry od Pylona. Play dobrze też współpracował z kolumnami droższymi, takimi jak na przykład audiowektory z serii QR, czy też Focale z serii Teva. Oczywiście nie wyciągnął z tych kolumn maksa, ale słuchało się tego przyjemnie. Naszym zdaniem Eversolo Play może być rewelacyjnym urządzeniem do monitorów, ponieważ jeżeli chodzi o właśnie stojące duże kolumny, no to może być problem z mocą. Jeżeli jednak podłączycie go do monitorów, które są stosunkowo łatwe do wysterowania, to brzmi on naprawdę rewelacyjnie w swojej cenie. Jeżeli jesteś nim poważnie zainteresowany, to musisz po prostu mieć świadomość, że nie jest to najlepiej brzmiące urządzenie w swoim budżecie. Oczywiście od strony funkcjonalności, wykonania oraz obsługi jest to prawdopodobnie najlepszy wzmacniacz all-in-one w tym budżecie, jaki został kiedykolwiek wyprodukowany. Dźwiękowo też się broni, bo on brzmi po prostu dobrze, natomiast nie oczekujmy, że będzie rywalizował ze wzmacniaczami za 10 tysięcy. Mówię to po to, aby ogromny hype na to urządzenie nie spowodował, że ludzie zaczną oczekiwać czegoś, co jest po prostu nierealne. Ja osobiście uważam, że za te pieniądze Eversolo Play jest urządzeniem wybitnym. Bo przecież zobaczmy, co on oferuje. CD, streaming, wzmacniacz, rewelacyjną obsługę, bardzo wysoką jakość wykonania i dobry dźwięk. No w tej cenie naprawdę to jest jeszcze więcej, niż moglibyśmy oczekiwać. Przechodząc do podsumowania, czy hype na Eversolo Play jest uzasadniony i czy on sprostał wymaganiom? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Jeżeli podejdziemy do tematu rozsądnie i nie będziemy oczekiwać czegoś, czego to urządzenie nie może nam dać po prostu w tym budżecie, to na pewno się nie rozczarujemy. Uważam, że Eversolo Play jest najlepszym możliwym sposobem na wejście w świat stereo dla ludzi, którzy oczekują dużo za niedużo. Oczywiście Eversolo Play już jest dostępny w naszym salonie i można wpaść go posłuchać. Zatem zapraszam serdecznie do kontaktu telefonicznego, aby umówić się na prezentację w Q21. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, co sądzicie o Eversolo Play, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.